Witam Was, tym razem krótki odcinek z granicy polsko-niemieckiej. Od gdzieś tak z 2 miesięcy stoi tutaj zapomniany wrak. Należy on do przewoźnika DB Regio, czyli kolei niemieckich. Był to pociąg skład relacji Świnoujście-Berlin. W tej chwili czeka tylko już na zabranie. Te wszystkie już ważniejsze rzeczy, cały ten sprzęt został zabrany. No gdzieś tak w połowie września ma to być już zabrane. Akurat jak się tutaj na początku pojawiłem, to również zjawiła się tutaj ochrona i niestety tutaj wydała polecenie, żeby nie wchodzić do środka, więc mogę wam tutaj pokazać tylko z zewnątrz, jak to wygląda. Oczywiście kolej niemiecka, więc oczywiście tutaj wszystkie komunikaty po niemiecku. O, tam widać markę Stadler. O, jeszcze sobie przejdziemy tam dalej, zobaczymy, jak to jest. Mimo że przejazd kolejowy jest niestrzeżony, to jednak pojawia się tutaj dość dużo samochodów. Praktycznie cały czas tutaj kursują ciężarówki i samochody osobowe. W ogóle jak doszło do tego wypadku, no to dosyć prozaiczna sprawa, czyli po prostu kierowca nie zauważył ani czerwonego światła, a także został oślepiony przez słońce, tak przynajmniej twierdzi. No i dlatego doszło do tego zderzenia. Ten skład to się było z dwóch części się składało. Ta jedna z część nieuszkodzona już pojechała do Niemiec, a ta druga została i po prostu czeka na zabranie. O, zobaczcie tutaj cały ten mechanizm, ten silnik spalinowy diesla. Fajny tutaj marki Mercedes. Powoli to wszystko już ulega dewastacji i kradzieży. Tak tutaj wygląda ta cała elektronika. Tutaj oderwany jeden przegub. I teraz jeszcze się udamy do tej części, gdzie nastąpiło zderzenie z tą ciężarówką. Spróbuję tutaj zejść na dół. A jeszcze tutaj, jak to się prezentuje.
O, tutaj druga klasa. Jak to pociąg osobowy. Powoli. No, porządnie oberwał ze swojej prawej strony. Tyle zostało z lamp. Tutaj logo Deutsche Bahn. Wycieraczka. O. No i chyba to wszystko, tak, z tej części, z tego filmu. Taki dosyć spontaniczny odcinek. Myślałem, że może się uda także wejść do środka, no ale już tam nie chcę mieć żadnych potem konfliktów, potem być wzywany na jakieś wyjaśnienia, więc jak pan ochroniarz poprosił, no to do środka nie wchodziłem. Lada dzień to zostanie zabrane, więc ostatnia szansa, żeby jeszcze to zobaczyć. No tak więc myślę, że to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że widzimy się za jakiś czas. Cześć.